A muszę Wam powiedzieć, że od tego, żeby ta wystawa, od pierwszych rozmów do tego, żeby ta wystawa się tutaj odbyła, nie minęło wcale tak dużo czasu. Specjalnie długo namawiać nie trzeba było, kiedy tutaj za pomocą środowiska i osób związanych z Krzysiem Slichą pojawiła się możliwość spotkania z przedstawicielami Warszawskiego Towarzystwa Żużlowego. W zasadzie jedynym problemem było to, gdzie zorganizować tą wystawę.
Który jeździ na żużlu, bo ten Castrol z metanolem związany dawał specyficzny taki zapach. A na łukach, jak się stało, to wiadomo, ten żużel spod tych tylnych kół zaczął się rzucać. No i na tych wirażach kto siedział, to niestety to był cały obsykany tym żużlem, tym hasiem i to jak po meczu przyszedł do domu, to było jak murzynek.
Jeszcze też przed sobą, co o tym całym zamieszaniu z żużlem w Świętochłowicach ty sądzisz?
No myślę, że połączyła nas tutaj historia, nie? Ten nasz wspaniały żużel, ta stara hala, to wszystko to pokazuje, jak jesteśmy za tym żużlem wszyscy razem, nie?
No i oby tak pozostało. Jacek, a ty pewnie coś chciałbyś dodać, nie?
Ja nic więcej.
No i właśnie. Wielkie brawa zróbcie dla nich. Erwin Domański, Krzysztof. Kolejny raz w Świętochłowicach i jak tym razem?
Proszę?
Kolejny raz w Świętochłowicach i jak tym razem?
Zimno. Źle się ubrałem.
Czy na widok tej wystawy w takim industrialnym miejscu wracają panu wspomnienia?
No tak, to jak gdyby podwójne, industrialne to mi się przypomina zakłady ZUT Zgoda. Tam dorabialiśmy pewne części do motorów żużlowych, wtedy jak Wesleje wchodziły, czy Godeny, nie wszystko szło kupić. No i fajną scenerię to robi, to pasuje tutaj, naprawdę pasuje.
Ma pan takie uczucie, że chciałoby się jeszcze wejść teraz na motor? Patrząc na tę okazję, widziałem, że pan przeglądał.
No, bardziej przyglądałem się od strony technicznej.
Czy chciałoby się wsiąść? Sport żużlowy to trzeba być przygotowanym. To nie można z marszu wsiąść i jechać, bo on jest bardzo wymagający. Na pozór jedziemy, siadamy na motor i jedziemy, nie? Trzeba się przygotować. No obiecałem żonie, że już nie będę się wygłupiał, także <laughs> nie siadam. Nie jeżdżę, ale jeżdżę po różnych zawodach.
Jakie wspomnienia... Mhm. A jakie wspomnienia panu przychodzą może z zawodów jakichś żużlowych, patrząc na te wystawy? Może pan ma coś właśnie teraz w pamięci?
No ostatnie to przypomina mi się, jak niedawno jeszcze miałem okazję obcować z Zenkiem Plechem, niestety już nie ma go. I tutaj patrząc na Godena, czy oglądając film z Jurkiem Szczakielem, pamiętam, krótko przed jego śmiercią byłem w Opolu i odwoziłem go do domu, to zaprosił mnie jeszcze, pamiętam ten jego puchar kryształowy za Mistrzostwo Świata pokazywał. No i dzisiaj jak widziałem, to łezka się kręciła. A tak poza tym no różne wspomnienia z Jurkiem i z Pawłem byliśmy w Zielonej Górze, zrobiliśmy tam srebrno parami, więc no nasuwa się dużo wspomnień. A tym bardziej, że ja nie jestem rodowitym świętowiczaninem, więc jestem gorolem, byłem do kiedy ja przyjechałem w 80 roku, tak, 9 kwietnia 80 roku.
Zmienił się pan już. Zmienił się pan już.
<laughs> Także, że Świętochłowice to już moje miasto, ja jestem świętowiczanin. <laughs>
Tak, może być, nie ma problemu.
Panie Wojtku, znajdujemy się w tej historycznej walcowni na Lipinach. Jak się panu podoba wystawa właśnie w tym industrialnym klimacie?
Organizowaliśmy wystawy już w różnych miejscach o różnym charakterze, o charakterze sportowym, czyli na przykład stadiony czy hale sportowe, o charakterze komercyjnym, czyli na przykład centra handlowe. Mieliśmy też okazję organizować takie wystawy w obiektach praktycznie sakralnych, na przykład w starej synagodze, no ale jeszcze w takich postindustrialnych nie mieliśmy okazji. Myślę, że naprawdę mamy tutaj unikalny klimat, który pozwala poczuć historię nie tylko sportu, ale też właśnie przemysłu, więc to wszystko pasuje, no bo tak na dobrą sprawę Śląsk łączy kilka kwestii, no i w tym przypadku łączymy właśnie ten stary, zabytkowy przemysł, no i piękną historię sportu żużlowego.
Co do samej wystawy, co możemy na niej zobaczyć? Jakie okazy się tutaj znajdują?
Przede wszystkim mamy tutaj wystawioną, zaryzykuję stwierdzenie, największą w Polsce kolekcję zabytkowych motocykli żużlowych. Najstarszy z nich pochodzi z 1934 roku.
Właściwie z każdej dekady mamy przynajmniej jeden motocykl i dzięki temu zwiedzający może zobaczyć, jak bardzo zmieniał się sport żużlowy na przestrzeni dziejów. Jest też wystawiony dodatkowo jeden motocykl do żużla na lodzie, czyli tego popularnego Ice Speedwaya, który został wystawiony tutaj przez Michała Widerę, więc też można zobaczyć, jak w rzeczywistości wyglądają te kolce do jazdy na lodzie. A także dodatkowo wystawiliśmy kilkanaście ekspozytorów opisujących historię globalną sportu żużlowego, tego polskiego sportu żużlowego z nastawieniem na największe sukcesy, czyli między innymi trzech polskich indywidualnych mistrzów świata. No i jest też część poświęcona historii Śląska Świętochłowice.
I teraz takie bardziej prywatne pytanie. Jakie wspomnienia przychodzą panu na myśl, patrząc na tą wystawę jeszcze w takim świetnym miejscu?
Jeśli chodzi o wspomnienia stricte żużlowe, to tutaj przede wszystkim jeśli mam powiedzieć o takich swoich prywatnych wspomnieniach, no to przede wszystkim są one związane z osobą Krzysztofa Basa, no, którego miałem okazję oglądać jako szkrab, wtedy mały, młody kibic na torach żużlowych, także na Skałce.
Stricte żużlowe oczywiście.
Później miałem z nim okazję współpracować jako trener, także organizując cykle zawodów młodzieżowych dla najmłodszych zawodników, no szczególnie wtedy, kiedy na przykład w ubiegłym roku w lipcu razem współorganizowaliśmy Nice Cup, który stanowił taką kolejną reaktywację tego toru. Także to takie moje najbardziej prywatne wspomnienie.
Dziękuję serdecznie i życzę miłej wystawy.
Dziękuję.
Nie ma klubu, są kibice, to nie był pusty slogan. Wracamy na mapę, na torze świeci woda. Szacunek dozgonny tym kilku zapaleńcom, tym kilku marzycielom, co wyśnili to zwycięstwo. 20 lat tęsknoty zamieniamy w nowy cel. Niebiesko-białe barwy na plastronie Eś. Czas nawiązać do historii, sukcesów i tradycji. Na ostatniej prostej łykani przeciwnicy. I jadymy na całość, jak Waloszek Paweł, jak Antek Bielica jeździli z Rinatem. Dusza na owalu, w żyłach ciężka szpryca. Ten klub to nasze życie, jak dla Basa Krzysia. Wracamy do siebie, dziś nie trzeba się już tułać. Atak po zewnętrznej, jak niegdyś Jarmuła. Powracamy z martwych, szykujcie srogie laury. Śląskie charaktery, najczarniejsze z czarnych. Na przekór wszystkiemu dziś ruszamy znów. Taśma poszła w górę, nad stadionem kurz. Skałka naszym domem, Świony znowu Jedziemy 5-1 po zwycięstwo Śląsk. Na przekór wszystkiemu dziś ruszamy znów. Taśma poszła w górę nad stadionem kurz. Skałka naszym domem, Świony znowu są. Jedziemy 5-1 po zwycięstwo Śląsk. Od pierwszego biegu na starym hasioku po medale Mistrzostw Polski zdobywa.
There is a Speedway rider, Tim Sorensen.
Jest z nami żużlowiec Tim Sorensen.
Tim, what do you think at this exhibition?
Tim, co myślisz o tej wystawie?
Oh, that's amazing. You know, it's history of for back on 1 year, and when I go in here, it's so many idols and some memories when you're watching in the TV, and I also get some more history what I didn't know before.
Och, to coś wyjątkowego, stulecie historii żużla. Dużo motocykli, które pamiętam tylko z telewizji. Dowiedziałem się więcej historii, o której nawet nie wiedziałem. Jestem bardzo dumny, że mogę brać w tym udział.
To be part of all this, it's really a big pleasure for me and of course for whole my team.
Okay. Who is the best rider in Speedway history for you?
Kto jest dla ciebie najlepszym żużlowcem w historii?
For me, my biggest idol is for sure Erik Gundersen.
Erik Gundersen.
Yeah, Erik Gundersen. He
Największym moim idolem jest Erik Gundersen.
is a special man with a lot of experience.
Jest on bardzo wyjątkowy, przygotowania motocyklów, styl jazdy, wszystko inne, co miał każdy.
His racing style, his equipment, his
To jest to, co lubię.
mindset, everything. It's actually what I like. Yeah, I think it's. I just say Erik. Yeah.
Now, funny question. Can you tell me some words in Polish language?
Śmieszne pytanie, czy możesz wymienić kilka polskich słów?
I can say zapraszam. I can zapraszam, yeah.
Zapraszam. Okay.
Then I can say miały Sudanidien, or miały Sudanidien.
Okay.
Nazywam się Tim Sorensen.
Oh, okay.
And then, you know, it's hard right now to find some words,
Perfect.
Znam też więcej słów, ale nie na ekran telewizyjny.
but sometimes when you're just talking with the people, then you say something, and I have also more words.
You
Yeah.
learn Polish language?
Uczysz się języka polskiego?
I try to. I get some friends here, and I get some people around who also try to help me with that.
Próbuję, słucham ludzi, co mówią i czasami ich rozumiem i wiem, co odpowiedzieć, ale po angielsku. Co czwartek ja i mój menadżer mamy spotkania, gdzie gramy w gry i to pomaga mi też w nauce języka polskiego.
We have a group every Thursday. We're going for some play night, and it's helping me a lot because everything is on Polish, all the games is on Polish.
Krok po kroku i będzie dobrze.
So there I try to understand and try to learning something, and yeah, step by step, you know.
Yeah. Thank you very much and
Dziękuję Ci
Thank you.
good luck in the season.
bardzo i życzę powodzenia w sezonie.
Thank you.
Mistrzostw Polski zdobywane rok po roku. Świętochłowic duma, co upadła jak ten region. Feniks się odrodził, zaczynamy nowy sezon. Tak!
Niesie, niesie maszyn ryk, start. Sprzęgło jest puszczone w mig. Całe życie w lewo, rozpychamy się na łokcie. Podkładali świnie, więc wieziemy ich po błocie. Na betonie czy na kopie mamy w sobie geny bestii. Janek Mucha, Erwin i Krzysiek Zarzecki. Wracamy, jesteśmy, w płuca wdziera się metanol. Larmo przy Bytomskiej nad skałką siwo-szaro. Nasi jadą parą, z niebios krzyczy Jan Ciszewski. Szachownica w górze, nie oddali aż do kreski. To godzina rezurekcji, wskrzeszeni jak Łazarz. Nie ma rzeczy niemożliwych, więc się nigdy nie poddawaj. Na przekór wszystkiemu dziś ruszamy znów. Taśma poszła w górę nad stadionem kurz. Skałka naszym domem, Świony znowu są. Jedziemy 5-1 po zwycięstwo Śląsk. Na przekór wszystkiemu dziś ruszamy znów. Taśma poszła w górę nad stadionem kurz. Skałka naszym domem, Świony znowu są. Jedziemy 5-1 po zwycięstwo Śląsk.